Jedną z najbardziej mrożących krew w żyłach praktyk w starożytnym Egipcie był zwyczaj grzebania sług żywcem wraz z ich panami. Ten niepokojący rytuał miał na celu zapewnienie zmarłemu godnego życia pozagrobowego. Grzebanie sług żywcem było najbardziej powszechne we wczesnym okresie dynastycznym Egiptu od około trzy tysiące setnego do dwa tysiące sześćset osiemdziesiątego szóstego roku przed naszą erą. Miejsca pochówku z tego okresu ujawniły obecność wielu ludzkich szkieletów, co wskazuje, że ta praktyka była szeroko rozpowszechniona. Słudzy ofiarni byli zazwyczaj zabijani przez zatrucie lub inne metody, które minimalizowały widoczne obrażenia ich ciał, ponieważ zachowanie fizycznej formy było bardzo ważne. Jeśli chcesz zobaczyć więcej, obejrzyj pełne wideo na naszym kanale.